Zalew Włocławski o powierzchni siedemdziesięciu pięciu kilometrów kwadratowych to największe sztuczne jezioro w Polsce, powstałe po wybudowaniu stopnia wodnego na Wiśle we Włocławku. Elementami stopnia wodnego są między innymi elektrownia wodna i śluza żeglugowa. Długość zbiornika włocławskiego wynosi pięćdziesiąt siedem kilometrów, a szerokość od pięciuset do dwóch i pół tysiąca metrów. Niebywałą okazją do podziwiania z bliska uroków Zalewu Włocławskiego i poznania jego historii są rejsy wycieczkowe z przewodnikiem, jachtem motorowym lub statkiem organizowane przez Włocławską Informację Turystyczną. Amatorom pieszych wycieczek polecamy spacery z przewodnikiem po włocławskiej Tamie, połączone z odwiedzeniem miejsca pamięci męczeńskiej śmierci księdza Jerzego Popiełuszki. Zalew Włocławski i jego okolice to doskonałe miejsca do wypoczynku, rekreacji i sportu. Sam akwen stwarza wyśmienite warunki do uprawiania wszelkich dyscyplin sportowych, turystycznych i rekreacyjnych związanych z wodą, takich jak żeglarstwo rekreacyjne i sportowe, sporty motorowe, narciarstwo wodne, latanie na paralotni za motorówką, żeglarstwo lodowe i wędkarstwo. Nad Zalewem Włocławskim znajduje się kilka portów i przystani, z czego najpiękniej niewątpliwie położona jest Marina Zarzeczewo, usytuowana w urokliwej, naturalnej, głębokiej zatoce o stromych brzegach, będącej ujściem rzeczki Chełmiczka. Port należący do jacht klubu Anwil ma bardzo dobrą infrastrukturę. Dwa pomosty cumownicze, slip dla jachtów, sanitariaty, warsztat, bar, duży parking, pole namiotowe i kemping, wypożyczalnie jachtów oraz innego sprzętu wodniackiego. Organizowanych jest tu wiele regat, między innymi długodystansowe Mistrzostwa Polski Jachtów Kabinowych Anwil Cup oraz jesienna Błękitna Wstęga Zalewu Włocławskiego.
Kolejny port to malowniczo położony na skarpie Dobrzyń nad Wisłą, leżący w połowie drogi między Włocławkiem a Płockiem. W tym miejscu Wisła ma szerokość dwa i pół kilometra. Od podstaw wybudowano tutaj pływające pomosty, trap, stanowiska ratownicze oraz zestawy kontenerowe służące jako baza do regat. W dwa tysiące ósmym roku zorganizowano w Dobrzyniu nad Wisłą Ogólnopolską Olimpiadę Młodzieży w żeglarstwie. Z szumem fal i przelatującymi wysoko nad głowami kormoranami opuszczamy piaszczyste brzegi koło Dobrzynia. Mijamy Zatokę Kuski i Zatokę Ciszy. Odwiedzamy przystań żeglarską w Murzynowie, a potem port rzeczny Nowy Duninów. Rybnym przysmakiem uraczy nas bar pod żaglami w Nowej Wsi. Następne przyjazne miejsce to przystań wodna w Dobiegniewie, oferująca pole namiotowe, kemping, bar, pokoje gościnne, warsztat remontowy dla jachtów, czarter sprzętu wodnego. Na chwilę wytchnienia zatrzyma nas na pewno zachwycająca zatoka Wistka Szlachecka, schowana wśród zieleni lasu. Na zorganizowany pobyt wakacyjny zaprasza Ośrodek Domków Letniskowych. Zalew Włocławski to istny raj dla wędkarzy, bo tu mogą realizować swoją pasję, łowiąc sandacze, sumy, łososie, okonie, płocie, a w sierpniu węgorze. Zalew Włocławski i jego okolice rozpościerają się na rozległych obszarach leśnych częściowo należących do kompleksu Gostyńsko-Włocławskiego Parku Krajobrazowego. Na tym terenie funkcjonuje Zielona Szkoła w Goreniu Dużym, całoroczna placówka oferująca wypoczynek połączony z edukacją przyrodniczo-ekologiczną.
Zdumiewa i zachwyca różnorodność i obfitość fauny oraz flory. Przede wszystkim ponad dwieście gatunków ptactwa, głównie wodnego i błotnego. To właśnie tu z powodzeniem przeprowadzono reintrodukcję bobra europejskiego oraz przeprowadzono pierwszą w Europie Środkowo-Wschodniej reintrodukcję sokoła wędrownego. Ostatnio na tym terenie zaobserwowano rysie. W rezerwacie przyrody Kulin znajduje się największe w Polsce stanowisko dyptamu jesionolistnego, tak zwanego gorejącego krzewu Mojżesza. Zobaczyć można też owadożerną rosiczkę i storczyki. Niekwestionowane walory Zalewu Włocławskiego i jego okolic sprzyjają uprawianiu sportów wodnych, wędkowaniu, wędrówkom pieszym i rowerowym, grzybobraniu, jeździe konnej i relaksowi na świeżym powietrzu.
Włocławski Zalew ma niezaprzeczalne walory turystyczne, widokowe i oczywiście jest niezastąpionym akwenem, jeżeli chodzi o żeglarstwo. Pracujemy w dalszym ciągu nad rozwojem możliwości żeglowania, stąd też na zalewie powstanie w najbliższym czasie najnowsza przystań, marina. Budować będziemy również kolejną marinę poniżej stopnia zapory wodnej, która będzie służyła i żeglarzom, i klubowi wioślarskiemu. A więc polecam Włocławski Zalew i odcinek Wisły dla turystów i żeglarzy.